Witam serdecznie, nazywam się Artur Kamiński, ja jestem prezesem firmy E H S V R. Dzisiaj za chwileczkę zaczynamy szkolenie dla trzydziestu osób. Jest to szkolenie z zakresu ochrony przeciwpożarowej. Mamy do wykorzystania tylko jedne gogle. Chciałbym Wam pokazać, jak to zorganizować, jak urozmaicić szkolenia z wykorzystaniem jednych gogli i zrzutowaniem obrazu na rzutnik. Na efekty zapraszam do obejrzenia filmu.
Podłącz okulary i komputer do tej samej sieci Wi-Fi. Zaloguj się do konta Facebook powiązanego z okularami. Następnie otwórz nową kartę w tej samej przeglądarce i wpisz oculus kropka com casting. W tej przeglądarce będzie transmitowany obraz z okularów na komputer. Aby wywołać transmisję, załóż okulary i postępuj zgodnie z instrukcją w dalszej części filmu. Po założeniu okularów w panelu wybierz ikonkę Udostępnij. Następnie wybierz Transmituj. Teraz wybierz urządzenie, na które chcesz transmitować obraz. W naszym przypadku jest to komputer. Właśnie rozpoczęła się transmisja obrazu z okularów na komputer. Wybierz aplikację, którą chcesz przedstawić w trakcie szkolenia. Uruchom ją, a następnie poproś z grupy uczestnika i zacznij szkolenie. Teraz zobacz, jak może wyglądać Twoje szkolenie z wykorzystaniem jednej pary okularów. Zaangażuj całą grupę. Poproś uczestników szkolenia, aby podpowiadali koledze w okularach, co ma zrobić w poszczególnych momentach szkolenia.
Robicie ewakuację, dobrze, ale jak byliście w danym pomieszczeniu, słuchajcie.
Ale ostrzegamy pozostałych pracowników, co tam jest, jest. Ostrzegamy. Informujemy, że jest pożar.
Informujecie, wyszliście z pomieszczenia.
Zamykamy drzwi.
Zamykacie drzwi. Zamknij drzwi, obróć się, zamknij drzwi. Masz strzałkę, pokazuję ci, klamkę, złap za klamkę. Podejdź do tej klamki. Nie, to nie, nie, te, te są zamknięte, drugą. No i zamknij. Dobrze.
Dodatkowo trener może omawiać poszczególne etapy ewakuacji, dodając własny komentarz.
Stoją osoby na zewnątrz i bardzo taka często sytuacja będzie, że nie, niekoniecznie będą te osoby szły na miejsce zbiórki, tylko będą sobie stały pod budynkiem, będą się gdzieś rozchodziły, więc co należy zrobić?
Zbierać się.
Co jeszcze raz?
Wskazać im miejsce. Budynkiem przekazać.
Wskazać im miejsce zbiórki, miejsce, gdzie mają się udać. Wskazujemy, informujemy, że idą na miejsce zbiórki, bo tam będziemy prowadzili przeliczenie. Zaraz zresztą to będzie. Naciśnij przycisk i przejdź do miejsca zbiórki.
Aplikacja składa się z dwóch scenariuszy zachowań. Gdy usłyszymy alarm pożarowy i gdy odkryjemy pożar. Przećwicz wspólnie z uczestnikami dwa scenariusze. Możesz zmieniać w trakcie szkolenia graczy, aby zwiększyć zaangażowanie.
Let's go.
To nie udało.
Akcja gaśnicza naszego gracza nagrodzona została brawami. I również Wam życzymy gromkich braw i wielu sukcesów na szkoleniach.